Witajcie kochani, dzisiaj w mojej kuchni. Jak większość z Was pewnie kupujecie chleb w sklepie, a ja Wam dzisiaj chciałam pokazać, jak w łatwy sposób, szybko, prosto zrobić swój domowy pszenny chleb. Potrzebujecie do tego dosłownie kilku składników. Mąka pszenna, mleko, drożdże, sól, cukier i woda. Ok, no to zaczynamy od mąki. Mąki potrzebujemy siedemset gram. Mi z takiej ilości wychodzi, wychodzą dwa chlebki. Takie mniejsze, ale jak chcecie, to możecie zrobić jeden duży. Kurczę, trochę za dużo. Jeszcze. Ok, jest siedemset. Teraz tak, do kubeczka rozkruszamy dwadzieścia pięć gram drożdży. Mogą być świeże, ale wiem, że też robią z suszonych, ale ja z suszonych nie robię, wolę te. Teraz tak, dodajemy tutaj dwie łyżeczki cukru i tu mam już odmierzoną wodę, trzysta mililitrów. Wlewam jej trochę tutaj, żeby rozpuścić drożdże, a resztę wlewam do naszej mąki. I teraz sobie to, nie, damy jeszcze dwie łyżeczki soli, a drożdże musimy wymieszać z tym cukrem. No to tak tylko, żeby się rozpuściły. Dolewamy do mieszanki z mąką. I tak naprawdę zostało nam tylko mleko. Potrzebujemy sto dwadzieścia pięć mililitrów.
Ok, i wlewamy do mąki. I tak naprawdę to jest wszystko. Teraz tylko włączamy mikser, żeby to się zmieliło. Gdy ciasto jest już wyrobione, wyciągamy je z miksera oczywiście. No chyba że chcecie ręcznie wyrabiać, ale nie polecam. Mniej więcej ma taką konsystencję. Przekładamy je do miski, zakrywamy ściereczką i odstawiamy, nie wiem, na jakąś godzinę, żeby wyrosło. Ciasto nam pięknie wyrosło. Wyjmujemy go z miski. Ono się troszkę klei, więc podsypiemy trochę mąką. Troszkę można jeszcze je pougniatać. Ja sobie dzielę je na połowę. Mniej więcej oczywiście. No i formujemy taki bocheneczek, jaki tam nam pasuje. Okrągły, prostokątny. Ja akurat mam dwie takie brytwanki wyłożone papierem do pieczenia. No i tutaj sobie ją wkładamy jedną, a do tej sobie włożę drugi bocheneczek. No i wkładamy. I znowu przykrywamy ściereczką. I tak mniej więcej też pewnie gdzieś pół godzinki, godzinka, aż troszkę wyrośnie.
W międzyczasie, jak nam e, chleb wyrasta, robimy taką jakby pomadę na ten chleb. Do garnka wlewamy trochę wody. Nie wiem, ciężko mi powiedzieć, ile, ja to robię na oko zawsze. Wsypujemy trochę soli, szczyptę dosłownie i łyżkę mąki do tego. I mieszamy to. Mieszamy to wszystko i e, musimy to podgrzać tak delikatnie e, na ogniu. Zaraz Wam pokażę, jaka mniej więcej ma być konsystencja tego. Na bardzo małym ogniu podgrzewamy to, żeby trochę zgęstniało. O, już widać, że gęstnieje. I teraz wyłączamy gaz. I to jest taka gotowa pomada i nią y, polewać będziemy y, chleb. To potem Wam pokażę. Bierzemy tą naszą gotową pomadę i smarujemy nią chleb tak z wierzchu. No, chyba wystarczy. Możemy jeszcze zostawić na trochę, żeby jeszcze nam wyrósł bardziej.
Gdy już chleb nam ładnie wyrośnie, ustawiamy piekarnik na dwieście dwadzieścia stopni, grzanie góra-dół i tak się piecze w tej temperaturze mniej więcej około piętnastu minut, a potem zmniejszamy temperaturę do stu osiemdziesięciu i pieczemy jeszcze jakieś dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut. Lepiej obserwować, bo każdy piekarnik inaczej piecze. I w sumie to by było na tyle. Potem Wam pokażę, jak już się upiecze.
Po wyjęciu z piekarnika chleb prezentuje się tak. Wyjmijcie go jeszcze do ostygnięcia na tą kratkę z piekarnika. No, jak widać, pięknie wyrósł, pięknie się zrumienił, pięknie pachnie. Także życzę Wam smacznego i zapraszam do kolejnego odcinka. Cześć!